Hej, z tej strony Aga i bardzo chciałam się spytać, co bym mogła dla was nagrywać, ponieważ nie za bardzo mam pomysłów, a nie wiem, czego wy byście chcieli. Także piszcie mi w komentarzach, jakie gry, jakie rzeczy, jakie co byście chcieli, żebym nagrywała. Ja bym to nagrała, jeżeli to mi się spodoba i tak dalej, ale tak to ja nie wiem, co ja mam nagrać po prostu. Nie mam ochoty nagrywać Minecrafta, chociaż lubię w niego grać, ale może kiedyś nagram, może nie. A innych gier za ciekawych też nie mam. Od razu mówię, że żadnych gier na internecie, ponieważ nie mam programu, który dobrze by nagrywał internet. No i to tyle. Bardzo chciałam was właśnie pytać o poradę, ponieważ nie wiem, czego ja mam nagrywać, a strasznie mało filmików jest na moim kanale. Jeden filmik na tydzień, to trochę mało chyba. Kiedyś jeszcze na starych kanałach to kręciłam Minecrafta, ale bardzo głupio. I on po prostu trwał 2-3 minuty, bo to właśnie mówię, że głupio trwało. I nawet często to wrzucałam, przynajmniej to mi się podobało, że często to wrzucałam. Teraz ja nie wiem, co mam wrzucać. A więc bardzo proszę, piszcie w komentarzach, co ja mam nagrywać. A od razu mówię, jeżeli zepsuje mi się komórka, to sobie kupię komórkę z kablem USB, albo kupię sam kabel USB, jeżeli można, bo nie wiem, sam kabel bez komórki, ponieważ może Pet Shopy bym nagrała. Ale też wasz wybór, co byście chcieli, żebym nagrywała, a czego byście nie chcieli, żebym nagrywała. I liczą się łapki też. Jeżeli będzie kto miał dużo łapek, to w górę, to chyba to nagram jednak, a jeżeli w dół, to nie nagram. To tyle i pa.